Odpalenie wentylatorów po postoju około kilku miesięcy jakoś. Używane ostatnio były wakacje. No cóż, no przyszła okazja już, e, coraz cieplejsze dni się robią. No a że z chałupy nie można wyjść, no to trzeba sobie jakoś mieszkanie schłodzić, chociażby pokój. No i dzisiaj przetestujemy oba wentylatorki po takim przestoju. Zapraszam do oglądania. Dobry początek wezmę wentylatorek METRIX W S trzynaście zero jeden z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Tak on wygląda. Tu mamy wtyczkę. No to co, no będziemy przepalać. Dobra. Tu chyba włącznik został zategowany już, więc powinno od razu wyruszyć. Działa. Oj. Zabierzemy sobie ten. Położymy tutaj. Ładnie chodzi. Wezmę teraz drugi. To jest wentylator od Lego dziewięć dziewięć osiem, za co bardzo dziękuję. Tak wygląda. I powinien też wyruszyć. Bardzo fajnie e, dmuchają wentylatorki. Jak po takim przestoju nic e, na razie nie otwierałem. Ładnie chodzą, o to chodzi. Super, naprawdę git się kręcą. No dobrze, dziękuję za obejrzenie. E, od razu też uprzedzam, e, że e, akurat ja jestem po długiej przerwie co do kanału i za niedługo pojawią się też róż-, również nowe odcinki. Najprawdopodobniej pojawi się odcinek z naprawy odkurzacza, to znaczy składania jego, ale też mogą się pojawić inne. Tak więc dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam.